Moja pierwsza kadencja dwa tysiące czternasty dwa tysiące osiemnasty. E, najmłodszy radny w całej, w całej radzie. E, I wiesz, starasz się e, coś świeżego wrzucić i, i zawsze jest źle. Jesteś za młody, nie masz pojęcia. E, no trochę dołujące, ale, ale z drugiej strony uczące. Takiej pokory i, i słuchania tego, co się dzieje.
Pracy z ludźmi po prostu.
Pracy z ludźmi. I pamiętam pierwszy, pierwszy budżet, który uchwalaliśmy, kiedy zaproponowałem obniżenie deficytu i obcięcie z pewnych działów środków, które uważam, że zupełnie były niepotrzebne.
No, no. Mhm.
No i z tych dwunastu radnych w większości nagle cała rada jak gdyby zmieniła front i stwierdziła, że to jest nierealne, że to jest głupie, że trzeba wziąć kredyt, że mój pomysł jest chybiony.
Że twój pomysł jest no, chybiony.
Nie? Najbardziej co, co martwiło mnie, czy, czy no smuciło, że spotykaliśmy się jako radni w biurze rady, ustalaliśmy jakieś szczegóły. Niby wydawało się, że wszyscy jesteśmy jednomyślni. Przychodzisz na sesję albo na komisję i nagle bęc, nie?
No, dwa dodać dwa nie jest cztery. Mhm. Rozumiem.
I wychodzisz z jakimś pomysłem, który ci się wydaje, że no, przedstawiasz go realnie, uczciwie podchodzisz do tematu, a tutaj niestety
Okazuje się, że, że twoi koledzy zostali w jakiś sposób przekonani, żeby było inaczej.
przekonani, żeby, żeby było inaczej.
I to była zasadnicza różnica, nie? Pamiętam wtedy z prasy, że burmistrz zapytany, jak, czy miał prawo podejmować zobowiązanie bodajże na trzy miliony dołożenia do budowy szkoły, powiedział, tak, miałem takie prawo, dlatego teraz proszę Państwa o zgodę. <laughs> To był...
Tak, tak. No to często były takie numery, nie?
Ale to tako, takie miałeś doświadczenie tamtej kadencji. No i teraz co? dwa zero osiemnaście?
Tak, no i, i zobacz, przychodzi dwa zero osiemnaście, pamiętny dzień przed... Nie, to było w dniu sesji chyba, kiedy się spotkaliśmy wszyscy na dole w biurze rady.
Mnie nie było. To, był, to było jedyne spotkanie w biurze rady, bo później raczej się w moim biurze czy twoim spotykaliśmy jako mniejszość.
Ciebie nie było wtedy. Później już nie było. Tak, tak. Ja nie zapomnę jak dziś, kiedy przychodzi burmistrz Kaczmarek do nas i mówi: odcinamy to wszystko grubą kreską, zaczynamy nową erę gdzie będzie to era dialogu i zapominamy o tym, co było i ja chcę, żebyśmy wspólnie wszystko...
No, Włodek Kaczmarek. No. Ale, ale to było przed drugą sesją.
Właśnie nie pamiętam, czy to było przed pierwszą, czy przed drugą, bo myśmy poszli...
Musiało być, nie, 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 musiało być, musiało być przed drugą, bo na drugiej zostaliśmy skanalizowani do komisji wbrew naszym oczekiwaniom i prośbom.
Tak, no i dlatego to mnie, to mnie zmartwiło, że tu, wiesz, wcześniej na dole w biurze, w biurze rady mowa jest o tym, że jesteśmy, że zapominamy.
Odgłosowano, to było wcześniej. Być może ta sama sesja, ale przed głosowaniami w tej, w tej kwestii.
Może tak, może to było, może to było w ten sposób.
Mhm. Bo pamiętam, bo Bogdan Maćkowiak strasznie na to, do, do, przez całe pięć lat na to wyrzekał.
Nie no, przecież pan Bogdan powtarzał, pokazano nam, gdzie jest nasze miejsce, tak?
Tak jest. I że taki parlamentarny obyczaj zastępca komisji, żeby, żeby był z mniejszościowej grupy.
To nawet jak ja sobie przypomnę pierwszą kadencję, to ktoś tam nam zarzucał, że myśmy tak samo postąpili. Nie, bo, bo myśmy wymieszali radę z grupą opozycyjną i, i z nami, tak?
Nie, no ja wiem. Wiem, wiem. Wiem, ja to wielokrotnie słyszałem. Dzięki, że powiedziałeś, jak to było wcześniej. Natomiast ja przyszedłem zupełnie z takimi oczekiwaniami na dzisiaj. Jak się nie pozbyłem, jestem nieustannie naiwny. Wydaje mi się ciągle, że to jest nasze miasto. Sugerowałem, że między stołami powinna leżeć flaga, znaczy mapa naszego, naszych Szamotuł i ja nie, nie, nie rozumiem, dlaczego nie można było przychodzić do sali i siadać tak, jak kto przyszedł według kolejności, tylko narysowano mi kartkę, mapkę, no, gdzie mam siedzieć. I to był taki obraz tego, co będzie dalej i to się w ogóle przez całą kadencję nie zmieniło. Moje spojrzenie na, na to wszystko. No, zaproszeni do rozmów byliśmy przez pana burmistrza chyba raz albo dwa. I to tylko wtedy, gdy trzeba było podnieść stawkę za wywóz śmieci, albo jakiś inny, chyba tam, nie wiem, dokładanie pieniędzy do, do, do Z G K.
Tak. Tak, jeżeli była jakaś potrzeba z naszej strony, w, w stronę...
Problem po prostu jakiś, w którym on ewidentnie jakby szukał porozumienia. No.
No ja powiem Ci tak, ja przez te dwie kadencje, to tak w cudzysłowie powiem, wiem, co włodarzom w trawie piszczy.
No.
I takie doświadczenie, czy, czy moja obserwacja, że przyszli kandydaci, czy, czy przyszli radni nie powinni być w żaden sposób uzależnieni od burmistrza. Bo to w tej chwili w, w, i w tej kadencji, i w poprzedniej kadencji tak było.
To taki pierwszy, pierwsze sito to niezatrudnieni w jednostkach budżetowych, nie?
Rodzinnie, nie wiem, po, żeby nie było tych powiązań, tak, że osoby muszą być po prostu niezależne od burmistrza.
Nauczyciele, szpitale, powiat.
Wtedy jest sens, że ta rada będzie funkcjonowała w taki sposób, że będzie mogła coś zrobić. Myślę, że to, co na plus, porównując jeszcze poprzednią kadencję, a, a tą obecną, jest to, że piątka radnych plus ty, który do nas dołączyłeś, czyli nasza szóstka, jednak była bardzo mocno skonsolidowana. Nie było już takich sytuacji jak w poprzedniej kadencji, że w czasie głosowania zdarzyło, zdarzyła się pomyłka, jakieś tam były drobne rzeczy, tak?
Żeby się ktoś wyłamał, zdarzyła się pomyłka.
Ale, ale już bardzo mocno ta szóstka była ze sobą taka zżyta i, i wspólnie potrafiła podjąć jakąś decyzję.
Um. Mhm.
I zazwyczaj no, w naszym odczuciu była to decyzja najbardziej y, pozytywna dla naszej gminy, tak?
Wiesz, dla mnie, dla mnie to jest zdumiewające, że yy, gdybym był ojcem miasta, to bym wszystkich dwudziestu jeden radnych zaprosił, zapraszał i pokazywał medal, jak wygląda z obu stron i prze-, próbował przekonywać większość rady do swoich mm, racji, no, no, że tak, jeżeli tak zrobimy, to będzie tak, jak zrobimy inaczej.
Racji takich. Mhm.
Ja wtedy świadomie, większość by doszła do wniosku, że trzeba w jakiś tam sposób się zachować, to by było naturalne.
Tak.
Natomiast tu było tak, że się czekało, aż jakiś jeden wróci z operacji, czy skądś, czy tam, czy przywieźli jakąś dziewczynę, bo żeby tylko się te jedenaście do dziesięciu ułożyło.
Do dziesięciu czy do dziewięciu, nie?
<laughs> Pilnowanie małostkowe.
Bo tak. Ważne sesje były wówczas, kiedy było dwudziestu jeden radnych na sali. Albo musiało być.
No na przykład, czy było wiadomo, czy ktoś od nas nie, nie przyjdzie.
<laughs>
Nie?
Nie, nie, no sytuacje były różne, na pewno yy, ciężkie. To, co nam się też przecież nie podobało, o tym też zawsze mówiliśmy, że w budżet były zawsze wrzucane yy, rzeczy, które...
A tak. A tak. To od pierwszej, od pierwszej historii, gdzie była holter dla dzieci i ławeczka solarna za szesnaście tysięcy sztuka.
Tak.
I tego się nie da pogodzić, nie?
I tego się nie da obronić, ale były sytuacje bardziej poważne, kiedy masz na głowie kredyt osiem milionów plus y, przyszłe odsetki, które będą do spłacenia i też ważne rzeczy dla gminy z naszego punktu widzenia, które powinny być, tak?
Mhm. Tak, tak. No. No, potrzebne.
Czy, czy ja już teraz nie pamiętam, co tam akurat w tym momencie było, ale czy nie w szkołach jakieś remonty, czy inne rzeczy. I, i tu nie wiedzieliśmy, co z tym zrobić.
Mhm.
Bo z jednej strony chcesz pomóc ludziom, tak, takie łamanie sumienia i wtedy niestety, ale no, wydaje mi się, że myśmy dobrze robili, ratując, chcąc ratować budżet gminy, chociaż tak nas przegłosowano, ale w, w moim sumieniu wiem, że głosowałem, być może się to komuś nie podobało, że nie ma dni szamotu, że, że nie wiem, nie robimy pewnych rzeczy, bo nie ma kredytu, ale sama pani skarbnik też powtarzała, że z kredytu nie można robić żadnych inwestycji.
To takie, to, to takie łamanie sumienia. No to prawda.
Tak?
No i wesel. A tak w ogóle to To patrząc w przyszłość, jesteśmy na kilka pokoleń ustawieni tym, tym długiem.
Tak, no dług, który, który jest w tej chwili, to rzeczywiście e, powoduje taki dreszcz, czy będziemy w stanie go spłacać, tak?
Nie, no będziemy, będziemy administrować, zarządzać biedą. Myślę, że trzeba będzie na kilka lat powiedzieć mieszkańcom, że bardzo niewiele się zrobi.
Tak, że inwestycje będą wstrzymane.
Chyba, chyba że tak jak sobie wyobrażam, pion pozyskiwania funduszy zewnętrznych wzrośnie do pięciu czy dziesięciu osób i napłyną środki zewnętrzne. Nie?
No i jeszcze pomysł na to, jak te, jak te środki zdobyć, bo no i wkład własny, czyli dalej kredyt.
A i trzeba mieć jeszcze wkład własny. Tak? No. No jednym, jednym z pierwszych moich, pomijając tę, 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 tę swobodę radnego, żeby decydował za siebie, w swoim imieniu mówił, a nie dyscypliny klubowej, to, to jeden z moich pierwszych pociągnięć to było zaproszenie tych ośmiorga posłów dla zjednoczenia środowiska politycznego do zrobienia bezkolizyjnego przejazdu przynajmniej nad torami w Szamotułach.
Tak.
No i byłeś przy tym, byłeś bardzo blisko i tam poseł Dziuba powiedział, że były plany przez P K P przygotowywane do tych przepraw, tylko nie był zainteresowany.
Nikt nie zareagował. Tak, tak.
No. Zresztą władze nie przyszły na to spotkanie, no, także
Nie przyszło na to spotkanie, ale potem mieliśmy pismo z Ministerstwa Infrastruktury, które też mówiło o tym, że Szamotuły nie były, nie wykazały zainteresowania i myśmy wtedy chyba nawet przy pomocy radnych z koalicji burmistrza zobowiązali właśnie burmistrza Kaczmarka do tego, żeby wykonał analizę tego, czy taki wiadukt może być, bo nam chodziło głównie o ulicę Chrobrego i Dworcową.
nie, nie, nie wykazały zainteresowania. Chyba ta, tak się kończyło to pismo. Mówisz o tym projekcie za sześćdziesiąt tysięcy? Takim?
Nie, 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 to nie ten projekt, nie ten projekt.
To coś strasznego.
<laughs> Nie, nie, nie.
Ponad domami.
Nie, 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 ale inny zupełnie, tu, było, tu chodziło o to, czy ten wiadukt byłby w stanie ktoś wykonać, jadąc właśnie od Chrobrego do ulicy Dworcowej i tam burmistrz, on wiem, że wykonał taką, taki powiedzmy audyt możliwości wykonania tego, tego wiaduktu, no ale już od samego początku było wiadomo, że to będzie skazane tak i tak na powodzenie i o czym nas poinformował burmistrz, że, że, że na niepowodzenie i, i burmistrz przyszedł i powiedział, że nie ma takiej możliwości i zakończył ten temat.
No niepowodzenia. Gdy ja myślę o tej mijającej kadencji, to, to mam w oczach Strzelam dziesiątki pytań, na które nie uzyskałem odpowiedzi. Na piśmie, na sesjach.
Tak.
Człowiek pyta, pyta i albo jest y, obracany kot ogon, kotem, ogonem się obraca. Pamiętam, że postawiłem zarzut, że jakieś bardzo ważne rzeczy, które myśmy o nich mieli decydować, nie było ich na, na stronie Szamotuły W W W, a był repertuar kina.
Z, z reguły jest tak.
A, a mi chodziło nie o podwyżkę śmieci, tam jakiś historia. To dostałem odpowiedź od burmistrza, że, że kino jest bardzo potrzebne. No.
Tak, no z reguły tak było, że wszystko się ukazywało w B I P-ie, ale w takim miejscu, że było ciężko znaleźć te, te ważne rzeczy, nie?
Nie no, w B I P-ie, w B I P-ie jest wszystko, żeby zachować wymogi prawa.
Tak. Tak, tylko weź znajdź. Nie...
Bardzo lubię prywatnie y, przewodniczącego. Jest no, fajnym kompanem do rozmowy, natomiast no, nie sprawdził się jako ojciec rady. Nie? Nie.
No tak, no stronniczy bym powiedział bardzo tak.
Ale to jest coś więcej. On nie dbał o nas wszystkich, nie próbował nas cementować, nie, nie zapraszał, no, no bo on siedział w tej jedenastce i wtedy tę dziesiątkę po prostu...
Tak, no to, to były dwa takie obozy podzielone, nie?
Znaczy wiesz, on podchodząc formalnie, to on mi wielokrotnie mówił, że on jest tylko od prowadzenia sesji. A to nie jest prawda. To jest, to my jesteśmy przecież organem uchwałodawczym.
Nie no, rzeczywiście. Mhm.
Burmistrz ma wykonywać nasze polecenia i wszystko, co się działo przez te pięć lat, burmistrz...
Było, odwro- było odwrotnością tego.
Tak, ale burmistrz będzie mówił, może nie z czystym sumieniem, ale będzie mówił zgodnie z prawdą, to rada.
Tak. I tak od y, pierwszej mojej kadencji przez drugą kadencję zawsze tak było, że jak były śliskie tematy, to rada zadecydowała.
To rada. To nie on. To nie on. A my w tej radzie, my w tej radzie jesteśmy w fatalnym miejscu, bo też byliśmy jej częścią, a to tak naprawdę ta jego jedenastka, tak?
Mimo że pomysł był od, od burmistrza. Decydowała o, o tych sprawach.
Czyli nie cała rada, ale na nas wszystkich spada odium i mogą na nas mieć mieszkańcy pretensje.
Temat radcy prawnego do dzisiejszego dnia się nie doczekaliśmy, ale pamiętam czasy, radca jest, tak, ale, ale naście lat, ale nie na, ja uważam, że nie jest na potrzeby e, radnych.
Radca jest. Naście lat.
Niestety tak to, tak to wygląda.
No wiesz, no i ja, ja też usłyszałem od pani skarbnik, że ona ma szefa. I, i,
Ona ma szefa, ale kiedy myśmy się zwracali, bo to jeszcze w, w mojej pierwszej kadencji było tak, że zaproponowaliśmy, żeby w budżecie uchwalić pewną kwotę, która będzie właśnie na radcę prawnego niezależnego, do którego my będziemy mogli zadzwonić, podjechać, tak?
i radca też ma szefa. Ja to pamiętam, w osiemnastym, dziewiętnastym było dziesięć tysięcy złotych.
Później to jakieś tam, jakaś tam kwota była i to zniknęło, tak.
Zniknęło, ale było, była kwota.
Ale to uważam, że było bardzo potrzebne, dlatego że nie z wszystkimi Tematami mogliśmy się zwrócić do radcy prawnego, który był w urzędzie, był zatrudniony przez burmistrza, czyli wiadome było, że, że tak, że będzie to jednak troszeczkę może być stronnicza odpowiedź, tak?
No ale taka była odpowiedź na nasze pisma. No, no, no jak?
I chcieliśmy mieć takiego radcę, który będzie niezależny. I to do dzisiejszego dnia, no niestety nie ma tego, a uważam, że powinien być niezależny radca dla Rady Gminy, który będzie w każdej chwili mógł nam podpowiedzieć, słuchajcie, takiego pisma nie możecie złożyć, tak powinno to wyglądać. A potem co się dzieje? Przychodzą projekty uchwał, które głosujemy i po czasie przychodzi wyrok yy, uchylenia uchwały.
Wielokrotnie, wielokrotnie, wielokrotnie uchylenia. Moja współpraca z panią skarbnik z racji zawodu na starcie podchodziłem z wielką atencją i szacunkiem i, i udawałem się do, do jej biura, do jej pokoju. Pierwszy taki problem to był związany z wyliczeniem pensji burmistrza, bo przewodniczący powiedział, że, że burmistrz bodajże dostał pięć tysięcy na rękę, co mi się zupełnie nie zgadzało z faktami. I pani skarbnik obiecała mi to wyjaśnić. Tymczasem, kiedy do niej poszedłem drugi raz, czy trzeci, powiedziała, nic panu nie powiem, bo, bo dzisiaj jest trzynastego grudnia dwa tysiące osiemnastego, ja pamiętam tę datę. Czy pan nie wie, co się dzieje w urzędzie? Ja mówię, ale co się dzieje w urzędzie? Później się dowiedziałem, że Kasię Białasik wyrzucali, moją szefową mojego komitetu, wyrzucali z pracy. No a później to mam też fatalne mm, takie, taką refleksję, taką, takie wspomnienie z panią skarbnik, gdzie dostaliśmy, nie wiem, pamiętasz, taką opinię o roku działalności urzędu zrobioną przez R I O. I to, czy to było absolutorium?
To...
W każdym razie ja chciałem o tym mówić, miałem to mocno rozpracowane.
Mhm.
Przewodniczący mnie przywoływał, że ten rok nie ma nic do rzeczy, ale przecież rok, powtarzanie błędów, jak najbardziej można było o tym mówić. I wtedy pani skarbnik powiedziała, panie Oczkowski, niech pan waży słowa, ja pana ostrzegam. I to było straszne.
No, ja, ja panią skarbnik bardzo szanuję z racji tego, że miałem...
Ale, ale on, jak, jak mogła mnie straszyć? I to w taki sposób, na sesji.
Nie, no wiesz, no, czasami różne rzeczy człowiek mówi pod wpływem emocji. To trzeba ze spokojem podejść do, do sprawy. Ja też czasami z czymś wypaliłem i później się zastanawiałem, czy dobrze, czy niedobrze. Natomiast to, o czym zacząłem mówić, panią skarbnik szanuję bardzo z racji tego, że z, siostra pani skarbnik była moją nauczycielką fizyki, którą bardzo serdecznie pozdrawiam.
Wiesz, Łukasz, jeszcze było tak, że Że ja miałem zastrzeżenia do, do pokazywania nam rozszerzenia paragrafów. Nie wiem, czy pamiętasz, że zakup usług pozostałych kilkanaście milionów.
No tak, no to się przewijało, to się przewijało w każdym budżecie.
I ja spotkałem jednego kierownika na moje takie naciski, że on miał to rozpisane, ale kadra nie dostała pozwolenia, żeby pokazać, co jest, co jest wewnątrz.
Żeby emitować, no tak, no, no tam były pewnie ukryte jakieś koszt, kwoty, które, no, które moglibyśmy właśnie y, obciąć, bo szukać oszczędności, które można byłoby wykorzystać choćby na takiego właśnie radcę prawnego, czy na, na...
Znaczy ukryte czy nie ukryte. I szukać oszczędności. No. O.
Kto wie, czy by się nie uzbierał na jakiś chodnik w, w, w gminie czy w mieście.
Nie no, no. Nie no, tak naprawdę, tak naprawdę jeden z podstawowych problemów to jest w ogóle, że spółki powstały, a, a poza tym, no Łukasz, czy będzie trzydzieści y, zawodów sportowych w miesiącu w Centrum Sportu, czy będzie zero? Pensje dostaną takie same.
Tak.
Czy w hotelu jakie będzie obłożenie, czy to, no, moim zdaniem urzędnik nie powinien prowadzić działalności gospodarczej, nie?
Ale mam nadzieję, że pani skarbnik wybaczy, wybaczy mi te, te moje występki na sesji, które były pewnie spowodowane jakimiś emocjami. Chociaż pani skarbnik zazwyczaj też potrafiła odpowiedzieć.
No, klaskaliśmy na stojąco przy pożegnaniu.
Ale tak jest, żegnaliśmy ją bardzo, bardzo miło i, i życzliwie. To nie było, to nie było wymuszone.
Jasne, że tak.
Te, także myślę, że, że gmina na pewno z, dużo zyskała, kiedy pani skarbnik była na tym stanowisku i teraz też można powiedzieć, że straciła, kiedy już pani skarbnik odeszła, ale w rękach nowego skarbnika jest przyszłość.
Jasne. To znaczy, potrafię sobie wyobrazić, że, że miała ciężką robotę miała. Nasza na, zaskakiwało mnie, zaskakiwał mnie proces organizacji inwestycji. Z, nie wiem, tak, tak to jakoś było do tej pory, że od zimy robiono dokumenty do, do wczesnego lata, zgody, wszystkie projekty, a potem przed gwiazdką to na mokro, w mrozie i na szybkiego, bo trzeba wydać te pieniądze. To, to było...
No, zawsze wszystkie inwestycje pod koniec roku. Nie?
Tak, to jest, to jest pewnie formalizm, ale nie wiem czemu nie można latem, pro...
Znaczy, nie, nie, to już kiedyś pani skarbnik, pani skarbnik mówiła, że chyba pani skarbnik albo pan burmistrz, że przetargi, które są organizowane na początku roku są zawsze tymi droższymi, tak?
zimą projektować, a
I dopiero pod koniec roku się ta cena zmieniała. Ale natomiast ja, to, co ja sobie tak myślę, to nie wiem, czy zwróciłeś uwagę na to, że praktycznie no, większość inwestycji, które była robiona w gminie i w mieście, była kwota ustalana, była umowa, I po jakimś czasie nagle musimy dołożyć raz, musimy dołożyć drugi raz i to nie były małe kwoty, tak? Ja rozumiem, że inflacja może mieć wpływ na wzrost kosztów inwestycji, ale nie w tak dużych, wiesz, w, w dużej rozpiętości.
Wiesz co, ja tu wejdę w słowo filozoficznie, zbyt długo trwał proces decyzyjny, bo pamiętam mojego brata, który w osiemnastym, dziewiętnastym podglądał na południu Polski nowe przedszkole za cenę osiem milionów na gotowo. Mówił o tym wielokrotnie. Tomek też mówił o, o fotowoltaice w tamtym czasie. My się za to teraz bierz-, bierzemy. Przedszkole z trzynastu na siedemnaście, słyszę coś o dwudziestu.
No już podnosili. Tak, już podnieśliśmy. Rynek.
Wyposażenie plus, ach, rynek, ojej, nie?
<laughs> Rynek podniesiony, nie?
Nie wiem.
Początek był ile? trzynaście?
Ale to tak się chyba skończyło mniej więcej.
Wydaje mi się, że coś dokładaliśmy.
Nie chcę o rynku mówić, bo <laughs> mam obsesję na, na tle kostki brukowej.
Ale zobacz, czasami te inwestycje, które gdzieś tam były prognozowane, planowane, które nawet się nie doszły do skutku, tak? Ale dlaczego nie doszły do skutku? I tu wrócę na moment do słynnej kładki na ulicy Zamkowej.
Mhm.
Przecież nikt z nas, zdrowo, rozsądkowo myślący, nie będzie przeciwko kładce, która ma być, która ma zapewnić bezpieczeństwo mieszkańcom, dzieciom, które się tam poruszają, idąc do szkoły.
Tak jest.
Ale jeżeli, no nie wiem, ja sobie nie potrafię wyobrazić milion złotych na kładkę, która ma połączyć dwa brzegi, no to
A tam pamiętam, mówiłeś, że ze złota milion czy... A przetargi były chyba na dwa trzy miliony nawet. Nie?
to, to, to jest, to jest po prostu nie do wyobrażenia, bo projekt kosztował chyba sześćdziesiąt, sześćdziesiąt tysięcy złotych, tak?
Dużo, dużo zmarnowanych pieniędzy, to prawda, to prawda.
Dużo zmarnowanych pieniędzy, nie przewi- po prostu ktoś nie potrafi przeliczyć tego i realnie podejść do, do sprawy, bo za te pieniądze naprawdę mogłoby być bardzo dużo inwestycji wykonanych w mieście i ta kładka już by dawno tam była.
Wycięte to pole i tak dalej. Wiesz, wiesz, szef, szef wyrugowanego z Piaszczych Stowarzyszenia Tenisowego kiedyś mi opowiadał, że tenisista, który jest z zawodu murarzem, postawiłby murek, do, gdzie można odbijać piłkę, ćwiczyć za pięć tysięcy, a kosztorys gminy opiewał na sześćdziesiąt.
Mhm.
Ten sam murek.
No, bo, bo wiesz, bo tu ci powiedzą, że musi mieć atest.
No.
Nie? Tylko czy ten atest musi być tak drogi? A z drugiej strony, gdybym ja był burmistrzem, to wracając na moment do kładki, to bym wsiadł w samochód, podjechał do Brico, do Biedronki i powiedział im, słuchajcie, wasz, y, powinniście partycypować w kosztach, bo to są wasi klienci, oni tędy idą.
Mhm. No, żeby partycypowali w tym, no. Mhm. Są wasi klienci.
Z drugiej strony otrzymaliście od nas grunt, bo to był grunt przecież y, częściowo chyba gminy, tak?
Kupili tam coś, nie?
I teraz no, Że ktoś już nie przewidział tego, że będzie konieczność wykonania jakiejś tam inwestycji.
Nie no, tam jest w ogóle węzeł kopieński. Cała ta historia łącznie z tym lądowiskiem, to wszystko.
No tam jest ogólny dramat.
Stacją benzynową.
Parking dla tirów, czy, czy strefa dostawy dla tirów na ulicy Szczuczyńskiej, tak? To, to wszystko, to wszystko jest nieprzemyślane.
Brakuje, żeby piętro, piętrowo to wszystko jeszcze robić. Jak widzimy sobie przyszłość? O ile zostaniemy pozytywnie zweryfikowani przez mieszkańców, bo to bywa różnie i ja, ja szczerze mówiąc dam radę, będąc w Radzie i nie będąc.
Kandydatów jest wielu.
Ale co myślisz? I czego byś sobie życzył, czego byś oczekiwał od przyszłej Rady?
Od przyszłej rady, no właśnie, żeby ci, którzy, którzy wejdą do tej rady, żeby mieli możliwość wspólnych rozmów, wspólnych spotkań i żeby się dowiadywali o tym, co ma być przeprowadzane w gminie, nie w dniu sesji, albo nie pięć minut przed sesją, tak, tylko żeby to była rzeczywiście taka rada, gdzie burmistrz przychodzi do tej rady i mówi: słuchajcie, mam pomysł na zrobienie tego, czy na zrobienie tego, co wy o tym sądzicie, ja mam na to takie spojrzenie, żeby ci ludzie się też mogli wypowiedzieć, bo w tej chwili to było tak, że pan burmistrz przychodził do nich, nie do nas, czyli nie do opozycji, <laughs> tylko do swoich radnych i prawdopodobnie im mówił: słuchajcie, macie zagłosować tak i tak.
No tak, no. siedemnaście, siedemnaście godzin przed, tak. Wiem. Znaczy, to jest, to jest jeszcze spłycone, wiesz, do takiego, myślę, bo nigdy nie, tego nie, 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 nie uczestniczyłem w tym, do autorytaryzmu, że w zasadzie na końcu jedna osoba decyduje. Ma być rynek na przykład, nie?
Tak, i, i, i ta reszta głosuje tak, jak mi każą, nie?
Ma być fontanna, czy jakieś... Przecież pamiętasz historię, jak, jak prosiłem, żeby ogłosić konkurs na najlepszą rzeźbę na rynek. No, a gdzie tam? No. Jest.
Nie, to...
Natomiast yy, ja powiem co, yy, w tej kwestii, że znam gminę, gdzie dziewczyna radna mi mówiła, że tak właśnie jest, że wójt wszystko tłumaczy i ona nie ma żadnych wątpliwości głosując. I nikt jej nie kazał nigdy głosować niezgodnie z jej sumieniem. A myślę, że to było często u tych naszych
Tak, chociaż myśmy zawsze mówili, że w naszej grupie, w naszej grupie nigdy nie było e, dyscypliny klubowej.
radnych większości. No takiej, takiej brutalnej, która tam być musiała.
Tak? Każ, każdy głosował z, z własnym sumieniem, z tym, jak podchodzi do danego tematu.
Mhm.
Pomimo, że, że tak, i mogliśmy się wewnętrznie nawet sprzeczać, mhm.
Ale myśmy rozmawiali i...
ale nigdy to nie było tak, że powodowało jakieś napięcie,
A radni większości mieli na kartce napisane.
a oni mieli podyktowane, jak to ma wyglądać, więc
No. Zresztą to zwykle był guzik zielony, wprowadzana uchwała przez burmistrza na tak.
tak, no i, i tego chyba nie, nie życzyłbym tego nowej Radzie, raczej chciałbym, żeby Bo, bo też dużo ludzi w mieście nawet nie wie o tym, że to tak się dzieje. Każdy myśli, że wy tam jesteście, wy tam coś sobie robicie i się kłócicie tylko,
Tak jak mówi kolega Bogdan, zaczepiałem go, to ty nie wiesz, że nad jeziórkiem będzie blok budowany?
że coś się będzie działo, nie? Tak, albo że fotowoltaika w kępie.
Wręcz, wręcz mu nie wierzą. Nam nie wierzą.
No więc, ale taka, taka jest prawda.
No.
No, o, o wielu rzeczach myśmy nie wiedzieli.